Zadanie 32. Właściciel sklepu z zabawkami przeprowadził lokalne badanie rynkowe dotyczące wpływu zmiany ceny zestawu klocków na liczbę kupujących ten produkt. Z badania wynika, że dzienny przychód P ze sprzedaży zestawu klocków w zależności od kwoty obniżki ceny zestawu o x wyraża się takim wzorem, gdzie x jest liczbą między 0 a 60. Pytanie. Dzienny przychód ze sprzedaży zestawu klocków będzie największy. Największy, czyli pytają nas o wierzchołek paraboli, gdy liczba x jest równa. Spróbujmy te p od x zapisać trochę inaczej, tak żeby była funkcja kwadratowa, żebyśmy mogli wyznaczyć jej współczynniki i policzyć współrzędne wierzchołka. 70 odjąć x, 20 dodać x. Jeżeli to wymnożymy, no to mamy tak. 70 razy 20 to jest 14 i 2 zera. Dodać 70x minus 20x i minus x do kwadratu. Czyli to się równa minus x kwadrat, dodać 50x, dodać 1400. Wypiszmy współczynniki. A to jest minus 1, B to jest 50, natomiast C 1400. Wzór na P możemy sobie wziąć z karty wzorów. Wzór na P i Q wierzchołka, czyli będziemy mieli gdzieś tutaj. P to jest minus B na 2a, czyli to jest minus 50 podzielić na 2 razy a, czyli minus 1, 50 na 2, czyli 25. Czyli jeżeli x jest równe 25, to przychód będzie największy. Jest taka odpowiedź jest, czyli tutaj mamy A. Dzienny przychód będzie równy 800, jeśli x jest równy ileś tam. Czyli teraz ten nasz przychód, czyli ta wartość ma się równać 800. Teraz będziemy potrzebować znaleźć x, który to spełnia. Pamiętając, że nasz x jest między 0 a 60. Czyli możemy tak, tą 800 na drugą stronę to mamy tak x kwadrat, dodać 50x, 1400 minus 800 to jest plus 600, to się równa 0. No i rozwiązujemy, współczynniki wypisujemy, a minus 1, 50, c to jest 600. Policzmy sobie tutaj deltę. Delta to będzie oczywiście b kwadrat minus 4ac, czyli 50 do kwadratu minus 4 razy minus 1 razy c 600. Czyli to się równa 50 kwadrat to jest 25 i 2 zera, minus razy minus to plus, 4 razy 6 24 i 2 zera przepisujemy, 25 plus 24 to jest 49 i 2 zera.
Pierwiastek z tego to będzie pewnie 70, 4900, pierwiastek 70, czyli x1, 2 minus b plus minus pierwiastek z delty przez 2a, czyli to będzie tak, minus b, czyli minus 50, plus minus pierwiastek z delty, czyli 70, podzielić na 2 razy minus 1, czyli minus 2. Czyli to będzie minus 50 dodać 70, to jest 20 na minus 2, czyli minus 10, lub minus 50 minus 70 to jest minus 120 przez minus 2, 60. No x się zawiera między 0 a 60. 60 też wchodzi w rachubę, czyli w sumie tutaj możemy wziąć tą 60, minus 10 odpada, nie jest w dziedzinie, czyli tutaj mamy odpowiedź E.